Hejo, dzisiaj otworzymy podróbkę walizki z LOL Surprise. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i zaczynamy! No i witam Was z bliska. Ja zabieram się za otwieranie tej oto podróbki walizki. Na moim kanale już otworzyłam taką oryginalną walizkę, więc jeszcze nie widzieliście, to oczywiście wpiszcie sobie walizka GramPaula i będziecie mogli zobaczyć ten odcinek. I tak ona wygląda, różowa. To jest nasza karteczka, którą przed chwilą zdjęłam. Muszę jeszcze rozciąć tylko te paseczki. Nie wiem jak wy, ale ja już nie mogę się doczekać, co tutaj będzie. Wow, czy wy to widzicie? Mamy tutaj taki paluszek, więc chyba trzeba zrobić dziurę. O, uwaga, jest pierwsze okienko. Przypomina mi to trochę kalendarz adwentowy, ale ekstra. A więc tutaj nam się trafiła taka malutka laleczka jak Lil Sister. Widzimy tutaj kolejne okienka, więc wydaje mi się, że też powinnam tutaj to otworzyć, ale trochę to się nie udało, więc po prostu to zrobimy w ten sposób. Jest ubranie i jak na podróbkę to naprawdę bardzo ładne. Okienko numer 3, chyba jakaś opaska. O, udało mi się zgadnąć jednorożec! Wow, ale hit, jak wiecie, naprawdę uwielbiam jednorożce. No już się nie mogę doczekać, co będzie dalej i kto dotrwał do tego momentu, niech pisze okienko! A tutaj mamy jakieś naklejki, które mi się z tej strony też przykleiły. A! No i się nie dowiemy, bo mi się ta naklejka tu przykleiła do spodu. Tak ona wygląda, jest to ta seria detektywistyczna. Jestem ciekawa, czy będzie jakaś lupka. Powinnam tutaj otworzyć okienko kolejne, ale ja po prostu sobie tutaj z tej strony je zdrapię, bo bardzo ciężko się to przebija i jest kubeczek. Ale powiem Wam, że tam w środku ja coś widzę już. Buteleczka wygląda w ten sposób. Kolejne okienko i tak Wam tutaj po cichutku powiem, że jak będzie 10 tysięcy łapek w górę, to kolejne fajne podróbki na pewno dla Was znajdę, więc koniecznie zostawcie łapiczkę, jak ja to mówię. O, jakie piękne okulusy! Takie serduszkowe to idealne na lato. No ja już się nie mogę doczekać, jaka lalka nam się tutaj trafi. Co będzie w kolejnym oknie? Buty i to dwie pary, czarne i różowe. No, nawet, nawet te buciki. Szczerze mówiąc, to coś ostatnio mam szczęście naprawdę do fajnych podróbek. Trafiają mi się spoko rzeczy, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście moich podróbkowych odcinków, to koniecznie oglądajcie. Piszcie sobie GramPaula LOL podróbki i znajdziecie mnóstwo filmików. No i niestety tutaj te same ubranie, nie wiem o co chodzi, czemu dwa naraz takie. Tak tutaj narozwalałam, ale zobaczymy, co my mamy na środku tu. Chyba nic, chyba trzeba będzie zdjąć po prostu tą folijkę. Wow, 3 kapsuły. Tutaj jak widzicie już nic nie było. Zobaczcie, tak one się przedstawiają. Dwie różowe, takie mniejsze, a jedna to wielka, ogromna niebieska kula. Ja już niebieskie lole kiedyś otwierałam, ale wyglądały one inaczej, bo były takie księżycowe. To też jest na kanale. O, pod spodem jeszcze! Takie dwie malutkie, fioletowa i różowa. No, ta podróbka tania nie była, ale ile rzeczy tu się trafiło. Ekstra! Zacznę może od tej małej różowej. No to lecimy z pierwszą warstwą. Zobaczymy, czy nam się tu trafi lupa. Powiem Wam, że bardzo na nią czekam, bo powinny być tu takie zagadki ukryte. Nic nie było. Warstwa numer 2.
Już widzimy tutaj kolor jest taki czarno-przezroczysty, ale nic mi tu nie prześwituje, żadna zabawka. Już nie mogę się doczekać, co będzie w środku, więc otwieramy. Co? <laughs> Dostałam perukę! <laughs> No nie wytrzymam. To ja otwieram tą drugą małą kulę, znaczy kapsułę. Już się więc trochę domyślam, o co tu chodzi. Pewnie dlatego w każdej oddzielna rzecz będzie. No trochę dziwne. Zobaczymy, co tym razem mi się trafi. Może jakaś głowa. Bardzo bym na to liczyła, ale chyba kolejne włosy. Ja zawsze myślę, że już jestem w tych podróbkach taka obeznana, że już mnie nic nie zaskoczy, a powiem wam, że no za każdym razem jak nagrywam kolejny odcinek, to coś nowego, hitowego się trafia i mamy tu włosy w kolorze blond. Jaki macie kolor włosów? Taki czy taki? Ja mam chyba trochę pomieszany. Czas na niebieską. Przeczuwam, że tutaj dużo więcej rzeczy się trafi, więc otwieramy pierwszą warstwę. Widzimy tutaj buteleczkę. O, i jest naklejka. Warstwa numer 2, ale coś wam powiem, że ta kula dla mnie jest trochę lekka. Miętowa kula, coś niedomknięta, ale widziałam tu już pierwszą niespodziankę. Niestety nie była ona za saszetką, więc dziwna sprawa. Mamy tutaj przepiękne okulary, trochę niedomalowane. Coś się chyba komuś nie chciało, no nie wytrzymam, ale sukienka jest ładna. To teraz mi się wydaje, że już w całości będę mogła otworzyć kulę i że nie będzie tutaj wokół żadnych niespodzianek. Tak. Raz, dwa, trzy. Otwieranko. Trzeba mocno to zrobić. Jest. Buty w takim perłowym kolorze. No ale najważniejsza sprawa, co jest tu. Jeszcze butelka wyleciała. Taka już chyba była. Oby była głowa, bardzo bym prosiła. Taka duża saszetka, no to powinno być. Jest. Główka... Nie. A nie, jest, dobra, jest, jest, jest. Myślałam, że jakaś czapka tu się trafiła. Mamy głowę i tułów. Zobaczymy, czy te włosy będą tutaj pasować. Za chwilę spróbujemy je przymierzyć. Choć ten kształt główki jest taki trochę niepasujący do tego, żeby tam nakładać włosy. No ale może, może. I moja najbardziej nieulubiona czynność, czyli wkładanie tych tułowiów, bo trzeba tak pozgniatać te lalki. No włosy mi tu ewidentnie nie pasują, wygląda, jakby miał jakiś hełm na głowie. <laughs> Dajcie jakieś przezwisko dla niej, hełm oka. <laughs> Ale przynajmniej mogę ją jakoś ubrać. Tak się przedstawia lalka. Może w kolejnych kulach będzie po prostu jakaś głowa do tamtych włosów, ale tu nawet mi te okulary nie pasują, bo nie mam jak tego zaczepić. Ale zobaczmy na karteczce, czy ona przypomina nam tutaj kogoś. Tak z włosów chyba najbardziej do tej, ale z ubrania to niekoniecznie. Całe szczęście mamy jeszcze dużo nowości do otwierania, a na początek wybieram kapsułę różową. No to zaczynamy. Mam nadzieję, że będzie tu jakaś głowa i włosy, bo fajnie byłoby dopasować tamte peruki do czegoś, co by tu się trafiło. I tak, widać chyba tu jakąś lalkę, ale przed nami jeszcze jedna warstwa i szybko na pewno się z nią uporamy, bo to jest bardzo malutka kapsuła i sprawdzamy. Jest! No ale znowu te włosy tu do niej to nie będą pasować, bo ma te koki po prostu. A to co?
Co to się zadziało? Jakiegoś liścia pani chyba przykleiła sobie do ucha. Odczepmy jej to, udało się. Ubranko jest spódniczka i bluzka. Bluzeczka była taka malutka, że myślałam, że nie będzie tutaj pasować, ale w sumie spoko wygląda ten komplet. Dodatkowo była jeszcze tu w środku taka naklejka. Przetestujmy włosy, bo mam takie wielkie marzenie, życzenie. Ajajaj. <laughs> No to ostatnia chwila prawdy. Rozcinamy ten suwak. Szansa na sukces, jak ja to mówię, oby mnie nie zawiedli. O, i mamy tutaj już taką dużą niespodziankę, bo kapsuła jest czarno, nawet taka trochę brokatowo-czarno-różowa. Więc wiecie, nic tutaj nie widać, może kryć się naprawdę ekstra niespodzianka. Mam taką wielką nadzieję. Jest lalka i chyba włosy będą pasować. Mam taką nadzieję, tak mi się wydaje i bardzo ładna w ogóle jest jak na podróbkę. Ubranie, taka trochę syrenka. Tak ona mi wygląda w tym ubranku. Wiecie, z czym mi się skojarzyła? Z tą kulą, która tam jest, perłową. Już taką kulę wielką otwierałam, a tamta to jest podróbka, więc jeśli chcecie koniecznie ją zobaczyć, to łapka w górę. A teraz cóż mogę rzec? Chwila prawdy. Mam nadzieję, że te włosy będą tu pasować. Spróbuję jakoś to przyłożyć. No i tak, niby się tu zmieściły, ale wygląda to dosyć dziwnie. Tutaj nie do końca wchodzą. Są takie prześwity. Chyba że jakaś opaska by tu była, ale nam się nie trafiła. Jedynie taka na górę, no ale wiecie, ona mi tutaj nie zasłoni. Bardziej taka sportowa byłaby dobra. Więc tu jest pierwsza opaska. Kolejną lalkę przebrałam w ubranie, które nam się trafiło wcześniej, zanim otworzyliśmy kulę, ale chyba nie bardzo do niej pasuje. No i tutaj teraz wysypię zdobycze z tych wszystkich kul i kapsuł, które się trafiły. Fajnie, że jest ta malutka, bardzo mi się to podoba. Raczej dużo takich dupereli, dodatków, a jeżeli chodzi o lalki, mamy tutaj aż 3. No i która Wam się najbardziej podoba, napiszcie koniecznie numerek w komentarzu. 1, 2 lub 3. Jestem ciekawa, ja wybieram dwójkę, bardzo ładna jak na podróbkę, tak moim zdaniem. I włosy, które szkoda, że one nie pasują, na tym się najbardziej zawiodłam, ale przynajmniej było śmiesznie, prawda? No to moja kapsuła została opróżniona, koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli będzie ich 10 tysięcy, nagram kolejne fajne podróbki i zasubskrybujcie kanał, bo zbliżamy się do miliona, a na milion będę miała dla Was specjal. I specjalnie dla moich widzów, którzy oglądają właśnie ten odcinek z LOL Surprise, zapraszam do mojego sklepu, a w moim sklepie nowości flamingowe, lamowe, worki, portfele. W moim sklepie Glambella też są również nowe wzory portfeli z lamami, z jednorożcami, z flamingami i też takie świecące. Zobaczcie, na przykład takie wielkie lamy, mniejsze holograficzne jednorożce super się świecą. Są różne wzory, ale nie jestem w stanie Wam pokazać wszystkiego, naprawdę z tego mega dużo. Tu takie świecące, Flamingi różne, duże, małe. W każdym zamówieniu znajdziecie zdjęcie z moim własnoręcznym autografem, takiej dobrej jakości, błyszczące. I zobaczcie, tutaj mam nowy boks pandowy. Znajdziecie minimum dwie rzeczy pandowe, a reszta to będą mieszane i to są opaski, które będzie można znaleźć między innymi w tym boksie. Jedyne 30 zł, naprawdę od 4 do 6 niespodzianek tam będzie w środku i też zdjęcie. Specjalnie dla widzów tego odcinka na hasło LOL macie 20% rabatu na nieprzecenione rzeczy oprócz boksów. Buziaki! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!